Czas na żart 2. A, co?
Proszę, nie rób tego!
Dobrze. Chciałem dobrze.
Ulubione zwierzę totemiczne Pawła to ten szczur, na którym testują kosmetyki, a jego ulubiona pozycja to boczna ustalona.
Ludzie ci nie kupili, bo jesteś taki robotyczny.
Jestem.
Moi drodzy, przed wami runda półfinałowa w postaci Paweł Ścierski oraz Jakub Poczęty.
Jakub Poczęty napisał nam, że kiedy rozstawał się z dziewczynami, to one zabierały wszystkie zwierzęta, które razem mieli. No, nie wszystkie, bo przecież zostawiały obleśnego knura.
No, także Paweł pisze żarty w Excelu. I jego ulubiona funkcja to funkcja jeżeli. Jeżeli się śmiejecie, to Paweł jest zaskoczony. I jak wybiera filtrowanie po puentach, to Excel podaje 0 wyników.
Czas na żart 2. A, co?
Proszę, nie rób tego!
Dobrze. Chciałem dobrze.
Serio? To jest to, co w przerwie cię naszło? O, może.
Kurwa, polski lektor w Mortal Kombat.
Jakub ma zawsze takie ulizane włosy. Ja mam wrażenie, że on ich nie myje, tylko tam codziennie żelu dokłada. Jego włosy są tak tłuste i pełne zarazków, że Jakub mówi do nich mamo.
Pawła. Największym problemem Pawła, jak możecie zobaczyć, jest to, że on jest taki w chuj nijaki i flegmatyczny. On ma tyle osobowości, co ten ludzik, co się go wsadza do samochodów na crash testy. Jak zdejmie czapkę, to nawet tak wygląda. Wiecie, ulubione zwierzę totemiczne Pawła to ten szczur, na którym testują kosmetyki, a jego ulubiona pozycja to boczna ustalona.
Żart 3.
Już wygraliśmy z Kasparkiem, kurwa.
Jakub ma sklep ze swoimi rzeczami, które mu się tak średnio sprzedają, ale bardzo dobrze mu się sprzedają prezerwatywy niepoczęte. No stary, reklamujesz je swoją twarzą. To jest tak, jakby Najman reklamował klepanie, Kwaśniewski wódkę, a twój stary wycieczki.
Polecam. Twoja dziewczyna jest zadowolona z tych z wypustkami. No, także Paweł zawodowo zajmuje się wymyślaniem chwytliwych haseł. W chuj. I on, wiecie, jest taką szarą eminencją, nie? To on wymyśla te tam mamuśki w twojej okolicy na ciebie czekają. To jest ten typ, kurwa, to jest ten człowiek. I z haseł, które wymyślił, najbardziej się przyjęło tylko nie mów nikomu oraz cześć, jestem Wojtek, też mam 12 lat.
Jakub jest zły, bo na niego nikt nie czeka.
Głos jury.
Ja pies.
Finish him!
Czy może być tak, że Kasparek przegra po prostu?
Tak. Kasparek odpadasz. Kolejny prowadzący.
To zrobiłem, jak poszedłem na socjologię, więc...
Wielki plus dla Poczętego za zdjęcie marynarki.
Co za progres Poczęty.
Nie no, bardzo fajny pojedynek. Tutaj Paweł Ścierski, zwycięzca z poprzedniego roku. Tradycyjnie atak one-linerami. Bardzo jasne, precyzyjne. Poczęty knur, klasyka. Natomiast Poczęty...
Co to znaczy? Jest jakiś ten kodeks, że zawsze się Poczętego od knurów wyzywa?
Nie, tak jakby, no spójrz na niego.
Klasyka.
A w pierwszej rundzie się zamaskował marynarką i tego nie było.
<laughs> Widzę, że znasz te techniki. <laughs> Nie no co, ale tutaj Poczęty też elegancko, z Excelem, z coś tam, mam dysgrafię, nie wiem, co tu napisałem. Ale bardzo fajne, bardzo też mi się podobało właśnie, że gorące mamuśki w twojej okolicy, no, czy też w przypadku Poczętego tatuśki. I nie w okolicy. Natomiast nie, <laughs> nie, ojciec go zostawił, stary.
Poczęty jest gejem? A, dobrze.
No, myślałem, że wszyscy to wiedzą.
Ale też jest gejem, nie?
A, no tak, no ale to nie ma związku.
Jedno nie przeszkadza drugiemu.
Nawet pomaga.
No cóż, wspaniały pojedynek, bardzo fajne, bardzo fajne żarty. No, ja się oddaję głos do studia.
Ale kurczę, ja myślałem, Ścierski, że w tej rundzie ta twoja deadpanowość cię zjadła. W sensie, że ludzie cię nie kupili, bo jesteś taki robotyczny.
Jestem.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Nie wiem, czy za późno jak na najlepszą reakcję.
Czy Rejent właśnie powiedział komuś, że jest robotyczny?
I ja wiem, co ja mówię. A propos robotów, bardzo mi się podobał ten żart o Excelu.
Znasz te techniki.
Kurczę, świetny, świetny żart. Na co, nie? Super żart. Kolejny moim zdaniem pretendent do żartu wieczoru. I od razu drugie pociągnięcie z kukłą z crash testów. Bardzo, bardzo ładne kolejne żarty po sobie następujące. A Pawle, no ty jakoś tak, jakiś chyba nie ta runda nie była, nie kupiła cię publiczność w tej rundzie.
Kasparek mi ją zabrał.
Ta właśnie, Kasparek, zapomnieliśmy o tobie. Największym przegranym jest Kasparek. I to nie tylko w tej rundzie, po prostu w całym życiu. Jak on się cieszy, bo wreszcie ktoś o nim mówi. To jest...
Brutality.
Weź, zmień grę w następnej rundzie, co? Ja bym chciał z Heroesów trójki może.
Weź z Baldur's Gate'a trójeczki teraz gadaj, no.
Ouu.
Ale ciebie nie stać, bo to droga gra.
No, pomyśl sobie. No dobra, trzeba głosować.
Trzeba to trzeba.
Gajda, ty ostatni głosujesz teraz.
Okej.
Ja oddaję swój głos, tak jak w poprzedniej rundzie się pokłóciliśmy, tak w tej naprawiam relację i mój głos idzie na Poczętego.
Okej. No dobrze, to mój głos idzie również na Poczętego.
<laughs>
Astrologowie ogłaszają wieczór Jakuba Poczętego w półfinale. Wielkie brawa.
Co to było z Heroesów?
To z Heroesów, no.